Was it real or was it all in my head?
Krótka relacja z dnia 12 sierpnia 2014 roku. Wybieramy się na zasiadkę karpiową z kolegą tutaj Krzysztofem.
Pozdro.
Zobaczymy, jak tutaj będzie. Jedziemy na gliniankę na obornikach. Na dzisiejszej zasiadce będziemy nęcić 20 kg kukurydzy gotowanej tutaj Krzysia oraz tutaj widać miks kulek około 5 kg, czyli na 5 kg kukurydzy będzie jakiś kilogram kulek. Kulki są różne: truskawkowe, pomarańczowe, waniliowe, banan, ananas, banan krab. Także to jest cała nasza zanęta na zasiadkę. Na zestawach od lewej, na lewym kiju kulka proteinowa średnicy 18 mm, truskawka. Tutaj zestaw Krzysia, pierwszy z lewej, dwie kukurydze podwieszone pop-upem. Pop-up jest ananasowy. Drugi zestaw Krzysia, wynalazek, jak te kulki się nazywają. Są to lody truskawkowe z bitą śmietaną. <laughs> I tutaj czwarty kij. I tutaj jest brzoskwinia ananas. Tak wyglądają nasze zestawy tutaj. Tak wygląda woda. Witam wszystkich. Dzisiaj dzień drugi naszej zasiadki z Krzysztofem. Siedzimy w obornikach na gliniance. Podnęciliśmy około 15 kg kukurydzy w pierwszy dzień oraz tam 3 kg kulek proteinowych o średnicy od 18 do 22 mm.
Dzisiaj zanęcimy ponownie, zmienimy zestawy i zobaczymy, co nam się uda zaobserwować lub złowić. Ogólnie nęcimy tak, że na 5 kg kukurydzy dajemy kilogram proteiny. Tutaj pokażę może łowisko. Tak tutaj to wygląda. Nie wiadomo, czy tutaj może przybliżyć. Tutaj pod tą wysepkę są wywiezione dwa zestawy. Jest tam banan ananas oraz Krzysztofa wynalazek, lody truskawkowe z bitą śmietaną. Następnie na tym kiju lewym tutaj, o tym, jest proteina truskawkowa. Jest tutaj wywieziona praktycznie pod same drzewka. I tutaj zestawik Krzysztofa na amurka, dwie kukurydze na owosiu oraz pop-up ananasowy. Jest tutaj też także gdzieś w tą granicę wywieziony. Za chwilę będziemy zmieniać zestawiki, bo to jest zestaw, który był używany na wczorajszą noc i będziemy używać innych zapachów oraz innych wymiarów kulek. Także zobaczymy, co uda nam się złowić. Waga? Nie wiem.
No zaraz zrobimy.
Puszczamy. No około, mniej więcej ile to może mieć. Nie ma dużo. Z 3 kilo, 4?
Bo kurwa mam wagę, mam w aucie.
Z 3-4 kilo może mieć, więcej nie ma.
To chuj, to wypuszczamy.
Dobra. To jest.
Dobra, filmik już leci.
Cyk.
Z wody PZW, Amurek, gdzie nie ma ryb podobno.
Już, chodź, chodź malutki, chodź.
Proszę bardzo.
Jeszcze raz tutaj od przodu. Rybeczka.
O. I wypuszczamy.
Wypuszczamy rybeczkę.
Ładnie płynie.
Proszę bardzo. O, płyń sobie malutki, płyń.
Poszedł. Proszę bardzo. Gratulujemy. Szczęśliwy łowca.
Brawo. Uśmiechnięty w końcu.
He.